Jemioła. Dużo tej jemioły ściętej jest, bo jestem na takim obszarze lasu, gdzie było przerzedzanie prowadzone drzewostanu, z tego co widać. Tego jest wszędzie dużo. Nie wiem, czy coś z tym zrobić można, czy nie. Potem sobie posprawdzam na y, jakichś stronach zielarskich. Koledzy mi, że tak powiem, zasugerowali, że można się udać na takie zrębowe, pozrębowe obszary, czy jak się to fachowo nazywa, i zobaczyć, co tam ciekawego z nieba spadło. Może jakieś grzybki ciekawe, zimowe się znajdzie. Może, może coś ciekawego, wartego pokazania. No i tak właśnie eksploruję tutaj takie trochę zdewastowane obszary. Ostatnio dużo się w Polsce tych lasów wycina. Chodzą słuchy, że więcej niż ustawa przewiduje, ale ja już nie będę na ten temat kolejnych teorii, e, że tak powiem, wysnuwał. Sami możecie sobie poczytać na temat wyrębów w naszym kraju. To taki dzisiaj miał być short z lasu, ale jeszcze jedna tematyka wpadła. Jeszcze jedno zagadnienie, które chcę poruszyć. A mianowicie dzieci i wychowanie dzieci. Tak się trochę rodzinnie, społecznie porobiło na grupie. Rozmawialiśmy o jakichś tam sprawach ostatnio psychologicznych. Bo wam coś chcę powiedzieć odnośnie jednej z rozmów z moim kolegą z siłowni jakiś czas temu. I tak streszczając, rozmowa mniej więcej tak leci, że on taki zmęczony po treningu. Tak mówi, o, ale bym sobie odpoczął w ten weekend. Walnąłbym się w sumie na kanapie i nic nie robił. Trochę sobie w kość dałem, ale trzeba w góry jechać. A ja mówię mu, no jak to trzeba? Nie chcesz, to nie jedź. Nie, mówi, nie, nie, jadę, jadę, bo dzieci już mnie zamęczą. Dzieci chcą w góry. No, to trzeba jechać. I w sumie dobrze. I w sumie dobrze, bo, bo przynajmniej jest jakiś motywator, żeby człowiek się nie zasiedział. A ja mówię do niego, co? Dzieci same w góry? Już teraz dzieci to głównie chcą siedzieć i po prostu na komputerze grać. Tu jakiś grzybek, ale zdewastowany trochę. Rozgnieciony. Dobra, idziemy dalej. Także dobra motywacja jest i tak dalej. Mówi mi tak, taką historię. Wiesz co? Na początku to było tak, że jak zainteresowałem się jakimiś tam tematami, To zacząłem dzieci brać w góry, w teren. I oczywiście wielkie halo, wielkie narzekanie. Nie, bo to męczące. Nie, nie, my nie chcemy jechać, tak? Nie, bo to trzeba wchodzić na te góry, bo to bez sensu, bo po co gdzieś tam wchodzić do góry, skoro potem w dół trzeba schodzić. I takie tam rozmowy, nie? Takie tam rozmowy, nie? O, ktoś, kogoś złapałem na ognisku nielegalnym. Proszę bardzo, widzicie? Dobra, nie będę tam komuś zakłócał zabawy. Czy ja w tym lesie ognisk nie palę? Bo... No bo po prostu są miejsca wyznaczone, tak, moi drodzy? A proszę bardzo, ktoś tam sobie urzęduje. Dobra, nie będę kolegom tutaj, survivalowcom wchodził, w, że tak powiem, w obozowisko. Niech sobie tam robią, co chcą. Ja idę dalej. Dlatego no, wracamy do tematu. Dzieci. Dzieci. Eee, no więc no, dzieci bardzo marudziły na początku przed tym pójściem w teren, jazdą w góry. Generalnie góry teren, to co ja, nie, robię. Kolega też podobne zainteresowania. A teraz, jak nie ma weekendu bez wyjazdu w teren, bez wyjazdu w góry, to się podnosi larum w domu. Jak to nie jedziemy? Jak to nie jedziemy? No niemożliwe, no chcemy jechać, tak? No. Chcemy w te górki jechać. Dlaczego nie jedziemy? Powinniśmy jechać. No wiecie, o co chodzi. Także w sumie zobaczcie, dzieciaki się przyzwyczaiły do tej formy aktywności. Dzieciaki się przyzwyczaiły. Stało się to rodzinnym, rodzinnym po prostu takim zwyczajem. I wręcz te dzieciaki nie wyobrażają sobie, nie wyobrażają sobie po prostu e, innego spędzania czasu. Oto ta słynna nora. Zobaczymy, czy jakieś nowe ślady są. Bardziej widoczne, bardziej czytelne. Powracam w swój dawny teren. Nie, jest po opadzie i to wszystko jest rozmyte. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, moi drodzy. Tutaj patrzymy, co się dzieje.
A co to jest? To jest ten grzyb podkorowy, tak? Czarny. Ostatnio było o nim, o nim głośno. Nie, no to jest pod ochroną. Ponoć to zostawiamy. Czeczota? Jak to się nazywa? Nie, czeczota. Pod drzewo liściaste, ale ono już jest dosyć mocno naruszone, więc no nawet nie będę tego dotykał. I tutaj jedno z ziół, które sobie potem zobaczę w jakimś atlasie. Jak to co i jak wygląda. No i właśnie, wracając do tematu, moi drodzy. Dzieci potem są fajnie, jak się wkręcą w jakąś naszą pasję. Fajnie, jak się wkręcą w teren, wchodzenie po górach i tak dalej. No bo jak wygląda teraz codzienność większej ilości młodych ludzi? No komputer, komputer, po prostu, ekran, no i tyle. I nic więcej. I zamulanie. Zamulanie przed kompem, przed face'em, więc fajnie, jak mamy jakieś pasje outdoorowe. Ja nie mówię koniecznie już o jakimś terenie, o górach, ale koledzy na grupie mówili o wędkarstwie na przykład. Uważam, że to jest rewelacyjna, fajna aktywność na wolnym powietrzu. E, tutaj jedna z koleżanek e, rower, tak, jazdy w terenie rowerem e, preferuje. I też zaszczepione zostało to młodszemu pokoleniu. Jak się trochę wysiłku włoży w te nasze dzieciaki i patrzymy, dary lasu, co tu mamy? Róża. Ta róża jest zapewne przemrożona już. No jeszcze dałoby się radę skorzystać, ale mam akurat róży dużo, to nagrywamy dalej. No i tyle. Takie tu moje przesłanie jest do Was. Infekujcie młodsze pokolenie terenem, infekujcie, zachęcajcie młodsze pokolenie do naszego hobby. I to będzie w przyszłości popłacać. Nie dość, że tych młodych ludzi wyprowadzimy sprzed tych ekranów komputerów, wyciągniemy z nory, to potem y, mogą się nam odwdzięczyć na przyszłość tym, że nam się nie będzie chciało. I to oni nas będą motywować do tego, żeby być bardziej aktywny fizycznie, bo no to zdrowie, tak? Aktywność fizyczna to jest zdrowie. Jeden z czynników, który, że tak powiem, pomaga nam A co, liczycie potem na to, że służba zdrowia w każdym przypadku, w każdym problemie was, że tak powiem, wspomoże? Tak? No bo ja bym tak nie liczył. Myślę, że taka kultura w rodzinie, która no, stawia na zdrowy tryb życia, na aktywność taką jakąś outdoorową, no po prostu jest jednym z czynników, które będą tutaj pozytywne. Dobra, moi drodzy, przede mną jeszcze trochę łażenia. Ja sobie z obciążeniem chodzę po lesie. Przygotowuję się do weekendu. I tyle. I tak to wygląda. Okej, trzymajcie się, czekam na waszą opinię. Hej.